Co będzie, panie ministrze, w ciągu dalszym tej, no chyba już wojny naszej z Czechami o Turów?
Ba- bardzo dobre pytanie. Dzień dobry. Witam panią
Dzień dobry.
Dzień dobry.
pana redaktora, witam państwa. No, to jest takie neverending story, można powiedzieć już w tej chwili, bo co chwilę widzimy, że temat się odzywa. Temat skomplikowany na dwóch płaszczyznach. Z jednej strony to są te kwestie środowiskowe, które wydaje się być tutaj absolutnie to problematyka gdzieś z boku, ale bardziej tu wkrada się, sądzę, polityka. Po pierwsze polityka związana z wyborami czeskimi. W Czechach odbywają się już wybory i ta pewnie gorączka tu turowa będzie już mniej problematyczna, kiedy rzeczywiście te wybory się zakończą i przestanie być to elementem wewnętrznej gry na scenie czeskiej politycznej. A druga płaszczyzna to sama decyzja pani sędzi Lapuerty, wobec której można mieć daleko idące wątpliwości co do jej obiektywizmu, czy właściwie też tego, w jaki sposób funkcjonuje, bo to jednoosobowa decyzja po raz kolejny podejmowana wobec Polski, która mnie jako, u mnie jako prawnika budzi wątpliwości co do podstawy prawnej, czy rzeczywiście taka możliwość była. A kolejna ciekawostka, pani Lapuerta nie mogłaby być sędzią, na przykład w, zasiadać w wysokim wymiarze sprawiedliwości, jeżeli chodzi o Hiszpanię, z uwagi na jej jakieś tam powiązania, sympatie określone polityczne, a same T S U E to jest wybór polityczny sędziego i tu opozycja nie zwraca uwagi na panią sędzię.
To pa-, panie ministrze, to, to, no właśnie, to jeszcze, bo, bo pan powiedział, że to jest taka tam czeska też gierka przed wyborami, ale to co, przewiduje pan taki scenariusz, że będą wybory, być może zmieni się władza, będzie nowy premier i on powie, nie, w ogóle luz, tam nie mamy do was żadnych tam ale w sprawie tego Turowa, w ogóle wpadajcie na piwo, niech tam se ten Turów, ten węgiel spokojnie dłubie, w ogóle tak będzie?
To, to wróćmy jeszcze do Turowa. <laughs> Nie musicie płacić.
To ja na pewno przez, przez dłuższy czas nie będę zainteresowany piciem jakiegokolwiek piwa, tym bardziej czeskiego,
Znaczy na to liczę.
Czyli bojkotujemy.
więc, yy, więc, więc na pewno nie, nie będę zachęcał do tego, żeby wybierać się już na urlop do Czech, ale to już tak w formie złośliwości. Tak całkiem serio to uważam, że będzie inny klimat do rozmów rzeczywiście w bliżej tego terminu, czy właściwie po zakończonych już tych w procesie wyborczym. Ciężko mi powiedzieć, w którą stronę to pójdzie. Ja też nie jestem osobą, która jest odpowiedzialna. Sądzę, że w Polsce powinna się odbyć dyskusja na temat kształtu prowadzenia tych negocjacji, bo to nie wcale Ministerstwo Klimatu, uważam, ani minister Kurtyka, który próbował ratować i ratuje sytuację związaną z Turowem, ale na przykład uważam, że powinniśmy z-, przeanalizować całą ścieżkę pełnomocnika do spraw Unii Europejskiej, czy ministra, który odpowiada za relacje, czyli pan minister Konrad Szymański, który powinien bardziej odpowiadać na te pytania.
Uuu, czyli...
Czyli co? To jego wina.
No, bo normalnie się tak mówi, że Kurtyka poleci za to.
Nie, nie chciałbym, żeby to było odbierane, czyja to jest wina, ale sądzę, że taka obiektywna ocena, czy Polska zrobiła wszystko, czy też nie, jest zasadna.
<laughs>
Ja widzę, de-, jaką determinację wykazał pan minister Kurtyka, widzę, jak ciężka jest to praca zespołu, ale pytanie, na ile rzeczywiście musieliśmy doprowadzić do tej sytuacji, która jest, no delikatnie mówiąc, niewygodna na kilku płaszczyznach, ale tu pamiętajmy też o tym tle politycznym. Być może nie, nie można było się tego ustrzec z powodu decyzji jednoosobowej, decyzji pani sędzi Lapuerty, która, tak jak wspomniałem, jest już znana z podejścia do Polski.